Witam. Jak widać, mam mało kuponów. Tylko dwa, szybkie i Keno z mnożnikiem. Ale to dlatego, że to takie moje zapasówki. W piątki nie mam czasu, więc muszę mieć już gotowe filmy na piątek. I też dlatego te kupony mogą wyglądać znajomo, bo będą na te same losowania. Keno weszło na to samo losowanie, co były siódemki i dziewiątki, ale mam piątki. I żeby nie było tak mało, to wzięłam pięć losowań. O dwa losowania więcej, no bo jak tylko dwa kupony, no to niech chociaż na tym kuponie będzie coś więcej, tak samo jak i w szybkim. Mam na dziesięć losowań, nie na pięć. Zwiększyłam losowania. Szybkie fajnie się spisało i to będą te same losowania, pięć tych samych, a pięć już innych. To od czego zacząć? Hmm, może od Keno, bo te piątki, no to wiecie, wolę już je mieć za sobą. Kombinuję co jakiś czas z nimi, ale nie widzi mi się ich w ogóle tutaj mieć. No ale musimy zobaczyć, może zaskoczą. To zaczynamy od Keno. A więc piątki. No i wiecie, muszę ponarzekać na te piątki, żeby w końcu się obudziły. Może taka metoda zadziała, żeby na nie narzekać. I tak, tabelka, mnożnik podwojony. Piątka nie pojawia się, dwanaście też nie, dwadzieścia jeden nie mamy. Aha, no tak nie mamy tamtej, to już koniec. Nie było nawet żadnej liczby. Kolejny zakład. szesnaście mamy. No to może w końcu. No ale nie, dwadzieścia osiem nie ma. Tej liczby następnej też nie ma. Mamy kolejną i nie mamy tej ostatniej, a więc nic. To losowanie nieudane. Czas na kolejne i też mnożnik podwojony. Piątki nie widać w losowaniu, dwunastki też nie. dwadzieścia jeden nie mamy, więc koniec. Tylko tak zobaczymy. No nie było żadnej, tak jak w tamtym losowaniu. Kolejny zakład. Mamy szesnaście, ale dwadzieścia osiem już nie ma. Mamy kolejną dwie. No i tak, tych na pewno już nie będzie. Ech, no to niestety. Czas na kolejną tabelkę. I tutaj już mnożnik podstawowy. Piątka nie pojawia się. Mamy dwanaście. dwadzieścia jeden nie ma. Tej liczby nie ma i ona była naszą ostatnią szansą. Mimo że była ostatnia, więc były dwie, no to i tak nie mamy nic. Niestety o jedną za mało. Kolejny zakład. szesnaście nie ma, dwadzieścia osiem też nie. trzydziestka szóstka nie pojawia się, mhm, więc koniec i była tylko jedna, ta ostatnia.
Mamy kolejne losowanie. Mnożnik podwojony. Piątka nie pojawia się, dwanaście też nie. dwadzieścia jeden nie mamy, no to już koniec. Aha. Nie było żadnej. Kolejny zakład. szesnaście nie pojawia się, dwadzieścia osiem mamy. Ale następnej nie ma. Chyba że będzie ta, ale nie i ostatniej nie było. No to tylko jedna. A my mamy ostatnie, tak, ostatnią tabelkę. Myślałam, że ostatnie dwie, ale jednak ostatnią. A na koncie nic. A mnożnik podstawowy, jakby tego było mało. No dobrze, piątka nie pojawia się. dwanaście mamy, dwadzieścia jeden niestety nie. Tej liczby nie ma i następna jest. No to były dwie, ale co nam z tego? Ostatni szesnaście nie ma, dwadzieścia osiem nie ma, trzydziestki szóstki nie mamy. No to koniec. Mhm. No to wyszło tak, jak się tego spodziewałam. Niestety nie ma nic. I tutaj muszę wyprzedzić niektóre osoby, bo pewnie będą mi pisać, żebym, no na własne, ale na własne to już, no też mi nie idzie, więc ja nie widzę sensu, żebym wymyślała na liczby własne. Wolę zdecydowanie na chybił. Jak ma być, to będzie. No nawet też na własnym będzie jak ma być, ale ja wolę na chybił. Więc możecie mi jednak nie pisać tego w komentarzach, no bo to takie jest nieco męczące, że polecacie liczby własne. Żeby liczby własne mieć, to trzeba wiedzieć, jakie te liczby własne, na jakie liczby postawić. Ja przed kupieniem nie patrzę na poprzednie losowania, a więc wydaje mi się, że nie ma co stawiać na liczby własne, gdy nie popatrzy się, jakie były losowania, jakie tam liczby wpadały. Ja nie mam na to czasu, więc na chybił jest dla mnie idealne i najlepiej się spisuje. Jak ktoś lubi na własne, oczywiście fajnie, ale niech nikt tutaj nie pisze komuś, jak ma stawiać, czy na chybił, czy na własne, bo to uważam za no, zbędne, żeby komuś pisać takie rzeczy. Ale też mam widzów, którzy mi nic nie narzucają i to jest fajne i tak właśnie powinno być. Nie możemy komuś pisać, mówić, jak ktoś ma żyć, no bo to nie na tym polega. To tyle odnośnie przyszłych komentarzy, bo one na pewno i tak się pojawią. No ale nic, zobaczymy, co tam będzie w szybkim. Uwaga, uwaga, czy pójdzie tak samo fajnie, jak to było wtedy?
Zobaczymy. No to tabelka. Dwójki nie mamy, piętnastki też nie mamy, dwadzieścia. Następnej liczby nie ma. Nie ma dwadzieścia osiem i też nie ma tej ostatniej. To tutaj się nie udało. Kolejna tabelka i to właśnie ta fajna tabelka. A czy tutaj też będzie udana? Dwójki nie ma, piętnaście też nie, dwadzieścia nie mamy. Tej liczby nie ma, mamy dwadzieścia osiem, ale nie było ostatniej. Nie szkodzi, fajnie, że tam się spisała. Tutaj już niekoniecznie ta tabelka musiała się spisać, ale może kolejna się spisze. O, mamy dwójkę, ale piętnastki nie ma, mamy dwadzieścia, to już na pewno coś. Tej liczby nie ma, dwadzieścia osiem też nie, ale mamy ostatnią, a więc było blisko do tego, żeby było jak wcześniej. O jedną mniej, więc mamy cztery złote, nie pięć dyszek. Ale może w kolejnym losowaniu, no to kolejna tabelka. Dwójki nie ma, piętnastki też nie mamy, dwadzieścia jest, ale następnej liczby nie ma, dwadzieścia osiem też nie i tu ostatniej nie ma. To było blisko i do tej liczby, i do wymaganej ilości. Czas na kolejną. Dwójki nie mamy, piętnastki też nie, dwadzieścia nie pojawia się, dwadzieścia cztery nie ma, dwadzieścia osiem też i była tylko jedna ostatnia. No to dalej. Mamy dwójkę, ale nie ma piętnastki, ani dwudziestki, ani tej, ani następnej i ani ostatniej. Pusto. Kolejna tabelka i fajnie, bo mamy dwójkę, ale piętnastki nie ma, dwudziestki nie mamy. Mamy tutaj już kolejną, no to dwie. Czy będzie więcej? No nie, ale dwie są. Dodajemy dwa złote. Kolejna tabelka, dwójki już nie ma, piętnastki nie mamy, dwudziestki też nie. Tej liczby nie ma, następnej nie ma i była ostatnia. Często tutaj ta ostatnia się pojawia. Zobaczymy kolejną tabelkę, niedługo kończymy. Jest dwójka, piętnastki nie mamy, dwudziestki no też nie ma, ale mamy kolejną liczbę, więc dwie, dwadzieścia osiem nie i tej już nie ma. Jak była potrzebna, to się nie pojawiła, ale w tamtym losowaniu była fajna. Dopisujemy dwa złote i już ostatnie losowanie, ostatnia tabelka. Dwójki nie mamy, ale jest piętnastka, nie ma dwudziestki, mamy dwadzieścia cztery, no to dwie. Jest, mamy nawet dwadzieścia osiem, ale niestety nie było tej kolejnej, ale cztery złote dopisujemy. No to i tak chyba dobrze wypadło, zobaczymy na podsumowaniu. No ale wkład tutaj było dwadzieścia złotych, więc ciekawe, zobaczymy.
Jednak nie tak fajnie. dwanaście złotych, a więc osiem złotych na minusie, jeżeli chodzi o szybkie. To też mogło być gorzej, no ale właśnie gorzej już nie mogło być, jeżeli chodzi o Keno. Totalnie nic tutaj niestety nie miałam. I tutaj mam dosyć duży minus. czterdzieści osiem złotych na minusie. No szybkie miało już ciężko, żeby nadrobić Keno, więc wyszło jak wyszło. Mam tylko dwanaście złotych dzisiaj. E, no tak, dwanaście złotych. Mhm. I nic więcej. Ale tak to właśnie też bywa. Bawimy się dalej. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to będzie miło, jak zostawicie łapki, a nowe osoby zachęcam do zostawienia subika. I zobaczymy kolejne zmagania. Dzięki za dziś. Pa!